Drodzy przyjaciele, siostry, bracia w Chrystusie, pozdrawiam Was. Witamy kolejny nowy rok. Pojawia się pytanie, który to już jest w naszym życiu? Zawsze na początku przynosi z sobą tak wiele optymizmu i nadziei. Patrząc w przyszłość, zakładaliśmy, że będzie ona lepsza i na pewno będziemy podejmować właściwe decyzje. Ponieważ sądziliśmy, że z każdym rokiem przybywa nam mądrości i doświadczenia. Za każdym razem marzyliśmy o przeżyciu czegoś szczególnego, niezwykłego. Zapewne jako chrześcijanie pragnęliśmy doświadczyć odrodzenia duchowego, a w szczególności bliskości Pana Jezusa. Przypominamy sobie o niespełnionych przyrzeczeniach i obietnicach, którymi zapewnialiśmy Boga o naszej lojalności i miłości do Niego. O naszym pragnieniu bycia lepszym mężem, żoną, ojcem, synem lub córką. Przyrzekaliśmy, zapewnialiśmy o naszej poprawie. Naprawdę chcieliśmy się zmienić. I byliśmy przekonani, że dotrzymamy naszych obietnic. Lecz to wszystko stało się podobne do bańki mydlanej na wietrze. Wszelkie techniki zawiodły. Miniony rok sprawdził i prześwietlił nas jak rentgen, wykazując nasze braki. Między innymi złamaną więź z bliźnimi, a przede wszystkim z Bogiem. Wykazał on również szereg braków w naszym chrześcijańskim życiu. To wszystko uświadamia nam, że potrzebujemy pomocy kogoś, kto wie i potrafi zmienić ludzkie serce. Kogoś, kto nas kocha i rozumie. Kogoś, kto ma doświadczenie w naprawianiu złamanych ludzkich serc. Kogoś, kto ma moc zmienić nasze życie, wyzwolić z grzechu i uszlachetnić charakter. Oczywiście tylko Bóg może to uczynić. Musimy postawić sobie bardzo ważne pytanie. Sądzę, że najważniejsze. Czy Jezus Chrystus jest naszym Panem? Panem naszego życia?
On zapewnił nas, mówiąc: jestem dobrym pasterzem i znam swoje owce i moje mnie znają. To On nas stworzył. Doskonale nas rozumie. Kocha nas tak bardzo, że kiedy zaistniała potrzeba odkupienia człowieka, oddał swoje życie za nas. Był autentyczny i kochający nas miłością, o której my ludzie, zainfekowani egoizmem, nie potrafimy tego w pełni zrozumieć ani docenić. Powtarzamy jak pusty slogan zdania, że Bóg nas kocha, ale często nie mamy o tym żadnego pojęcia. Tak naprawdę głębia Bożej miłości przerasta nasze poznanie. Boża miłość, która przejawia się na każdym kroku w naszym życiu, jest tak niezwykła, tak głęboka, często niedoceniona. Tylko wówczas może się to zmienić, gdy uświadomimy sobie, że bez Chrystusa jesteśmy tylko sierotami. Jeśli nawet otaczający nas ludzie okazują nam życzliwość, to musimy być świadomi, że pochodzi ona od Jezusa. To On ich do tego zainspirował. W nadmiarze codziennych obowiązków i stałym braku czasu nie potrafimy zatrzymać się choć na chwilę, żeby o tym pomyśleć, żeby westchnąć do Pana Boga, żeby Mu podziękować. Ale chcę coś ważnego powiedzieć, że Jezus nie tylko może ukierunkować nasze życie, ale również posiada moc i władzę, żeby stać się jedynym naszym przewodnikiem. Tak. Tylko Jezus wie, jak można rozwiązać problem grzechu, który zniewala nas w przeróżny sposób. Jak uwolnić się od różnych uzależnień. Tylko On ma moc obdarzenia nas prawdziwą wolnością. Dla Niego żadne uzależnienie nie jest problemem. Będąc na ziemi, uwalniał ludzi od największych uzależnień, problemów. Nierządnica stała się nową osobą. Marii Magdalenie dał nowe życie, a nawet śmierć była bezradna wobec dawcy życia.
Więc co może nas powstrzymać od uznania Jezusa naszym przewodnikiem, naszym Panem? Tylko On sam może rozprawić się z naszymi grzechami. Przeszłości nie możemy zmienić. Często popełnionych błędów naprawić. Ale przyszłość. Kolejny rok jest przed nami. Drodzy bracia i siostry. Tylko Jezus ma moc i władzę nad naszym smutkiem i ranami duszy, które bez Jego pomocy mogą nas zniszczyć. Nie można być Jego naśladowcą bez okazywania Mu posłuszeństwa. Nasze życie musi potwierdzić, że nie tylko mówimy o Nim, wierzymy w Niego, ale również żyjemy zgodnie z Jego wolą. Chciałbym, żebyśmy zrozumieli, że nasze zbawienie jest ściśle związane z tworzeniem żywych, autentycznych relacji z Chrystusem jako naszym Panem i Zbawicielem. Każdego dnia Jezus zaprasza Ciebie do bliskich relacji z sobą. Nie jest to tylko chwila uniesienia w kościele, bo to jest tak najłatwiej, ale raczej zwykła, szara codzienność, która może obfitować w różne nieprzewidywane sytuacje życiowe. Jezus zaprasza nas do siebie słowami: pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja dam wam ukojenie. To jest największe wyróżnienie, jakie może nas spotkać. Nasz Pan i Król Wszechświata osobiście zaprasza nas do siebie. Jednocześnie oferuje nam swoją pomoc. Tylko On jest źródłem prawdziwego życia i miłości. Bez Niego nasza miłość przypomina miedź dźwięczącą lub cymbał brzmiący, lub po prostu jesteśmy niczym. Musimy być świadomi, że nasze możliwości są niewielkie. Chesterton stwierdził, chrześcijaństwo nie jest trudne, jest niemożliwe. Jest niemożliwe. Tak. Zgadzam się z nim, że bez Chrystusa jest niemożliwe. Czyli bez Chrystusa sami nie jesteśmy w stanie nic uczynić pozytywnego. Potrzebujemy uświadomić, a może nawet zapłakać nad sobą i jeszcze raz w pełni odkryć największą prawdę, że bez Jezusa nic nie uczynię.
Dlatego, kiedy rozpoczynamy nowy rok, musimy to jeszcze raz sobie uświadomić, że cokolwiek dominuje w naszym życiu, to jednocześnie je kontroluje i jest ono naszym Bogiem. Może nam się wydawać, że to my zarządzamy naszym życiem, ale prawda jest inna. Sami nie kierujemy naszym życiem. Jesteśmy kontrolowani przez tego, który jest Bogiem z małej litery, Bogiem naszego życia. Jeśli rzeczywiście jest nim Jezus i On jest Panem naszego życia, to znaczy, że poddaliśmy Mu naszą wolę i całe życie. Wszystko należy do Niego. On ma największą moc poprowadzić nas przez kolejny rok, dokonując wiele niezwykłych rzeczy i przemian w naszym życiu. Chyba jest właściwy moment, kiedy skierujemy naszą modlitwę do Ojca, prosząc, żeby Jego Syn i Duch Święty wypełnili nasze życie. To są moje życzenia. Ponieważ mając Jezusa, jednocześnie mamy najlepszego przewodnika, obrońcę, lekarza i bankiera. Dlatego życzę w nowym 2013 roku doświadczenia życia bliskości z Bogiem. Chociaż może nam się wydawać, że nasza lista potrzeb jest duża, to mając Jezusa mamy wszystko. Powtórzę, to mając Jezusa mamy wszystko, drodzy, ponieważ On zaspokoi nasze potrzeby. Wypowiedział to w słowach: nie troszcie się o życie swoje, co będziecie jedli, albo co będziecie pili, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Ojciec Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Niech więc Boże błogosławieństwo spocznie na was według słów: niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niech Ci da pokój. Amen. Módlmy się. Umiłowany Boże i drogi Ojcze, na początku roku otwieramy nasze serca i zapraszamy Ciebie. Tylko Ty możesz uczynić porządek, tylko Ty możesz w nim zamieszkać i usunąć przede wszystkim nasz egoizm, usunąć gniew, Nienawiść, brak umiejętności przebaczenia, smutek, ból, zranienia. Ty obiecałeś, że dasz nowe serce, gdzie wypiszesz słowa Twego prawa i Twojej miłości. Oto dzisiaj Twoje dzieci proszą Cię o to doświadczenie i to przeżycie. Chcą, żebyś każdego dnia, Boże, był w ich życiu obecny. Drogi Panie, wołam za nasz kraj, piękny kraj Polskę, ażebyś miał go w szczególnej łasce. Wołam za przywódcami naszego kraju, tymi, którzy sprawują władzę i podejmują ważne decyzje, ażeby były to słuszne, właściwe decyzje, które zapewnią pokój, sprawiedliwość i porządek. Drogi Panie, polecam Tobie każdą osobę, tych, którzy mają rodziny i są radośni, tych, którzy czują olbrzymią samotność, ale i tych, którzy nie mają gdzie mieszkać. Naprawdę są sierotami. Napełnij ich serca pokojem i pociągnij ich do siebie. Oddajemy Tobie wszelką chwałę, cześć i podziękowania w imieniu Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Amen.